Siemanko, dziś gramy Niko, nowym skinem, no oczywiście ten, więc zaczynamy. I zaraz zobaczycie, co jest najbardziej śmiesznego. Wszyscy mają, oprócz tego, a jak grałem przed, to oni byli wszyscy tacy sami. Dobra, to ja zagram inny, nie? Żeby były takie jakby ci. Ale sobie zagram Penturonem. Ale no co jest? Nawet może unikać. Widzimy się po przerwie. Dobra, jestem już i możemy grać. Może z kolegami będziemy może grać niedawno. Może zaraz, ale musimy zdobyć to. Ja żebym miał nowego i najlepiej 5000, bo będę miał skina może. Dobra. Nie gadam, tylko startuję.
O, przegrywają. No nuba taki ten głupi El Primo. Atakuj go! Dobrze. Leć. Leć i nie gadaj. El Primo. El Primaśny El Primo. LOL. I o i la ha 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 hi. O, są prosy, ale więcej snupków. O, o. I teraz się boisz, a nie? No. No, boisz się? Czy się stroisz? No, El Primo. Git. Gitara defensywa. Jest tutaj na niebo. A, znowu się śmiej, bo on cię prawie trafił. Ale nie buku. Elelelo, o, ossa nosa, zrób se nosa. I hi hi hi. Ho ha ho i i.
Zapomniałam powiedzieć, że jestem trochę chory, ale trochę mogę wyzdrowieć. No dawaj no! Nie kryj się, albo ja... No, nie kryj się, Dudek. Nie. Tak. Ten El Primo jest jakiś fajny, bo ja nigdy nie gram tak długo, jedynie z kolegami. Ale tak z normalnymi innymi ludźmi, to nigdy tak nie gram. Chodź, El Primo.
Szkoda, że... Dawaj, El Primo! Dobra, na razie nie, ale... Widzowie, już kończę. Narka!